Hej! Przydarzyło mi się dzisiaj coś dziwnego. Wydawało mi się, że spakowałem pracę domową, ale kiedy przyszedłem do szkoły, nie miałem jej ze sobą.
Tak, ja też nie znalazłam w plecaku pracy domowej, a wiem, że ją tam chowałam.
Ja tak samo, ale to się akurat dobrze składa, bo miałem problem z tymi zadaniami.
Coś mi tu nie gra. Musimy to zbadać. Romeo!
Romeo!
Do koto auta!
Tak jest, robocie. Musimy dorwać Romea i odebrać nasze zadania. Służy do kierowania samochodem. Służy do przyspieszania. Pamiętaj, to służy do przyspieszania.
Zbieraj jak najwięcej klejnotów. Jeśli zbierzesz wszystkie, odblokujesz nagrodę. Dobra robota.
Spróbuj znaleźć jak najwięcej klejnotów. Jeśli zbierzesz wszystkie, otrzymasz wyjątkową nagrodę. Rampy pozwalają się rozpędzić.
Dobra robota. Dobra robota.
Dobra. Uwaga, coś nam stoi na drodze. Trzeba zjechać na bok.
Panie, ktoś nas chyba śledzi.
Co takiego? Niemożliwe! Nikt nie wie, co robimy.
Uwaga! Przeszkoda na drodze. Dobra robota. Dobra robota.
Słyszysz mnie, Kotboy? Romeo ukrywa się na dachu niedaleko mnie. Musimy go złapać. Przyciśnij, aby pokonać przeszkodę. Wyczuwam w pobliżu specjalny amulet. Rozejrzyj się i spróbuj go znaleźć.
Przed nami wysoki mur. Kotboy, wykorzystaj superkotoskok. Naciśnij raz, jeśli chcesz wykorzystać superkotoskok, a potem naciśnij go jeszcze raz, jak będziesz w powietrzu.
Dobra robota.
O nie! Droga się rozwidla. Skąd mam wiedzieć, którędy iść dalej?
Kotboy, szybko! Nastaw kocie uszy i powiedz nam, którędy poszedł Romeo. Jeśli chcesz skorzystać z supermocy kocich uszu, przyciśnij obok nich na ekranie.
Kocie uszy! Wiem, którędy poszedł.
Czytaj szybciej, puszko gwoździ!
Już szybciej nie mogę, panie.
Przed nami wysoki mur. Kotboy, wykorzystaj superkotoskok.
Dobra. Dobra.
Twoja kolej, Sowello!
Zbieraj jak najwięcej klejnotów. Jeśli zbierzesz wszystkie, odblokujesz nagrodę. To za daleko. Nie doskoczysz. Musisz użyć mocy latania. Naciśnij i przytrzymaj, aby lecieć. Spróbuj.
W powietrzu trudniej jest dosięgnąć do klejnotów. Postaraj się zebrać wszystkie.
Ale dym jest za gęsty, nie przelecimy tędy.
Sowello, użyj supersowiego wiatru, żeby rozpędzić dym. Wybierz pidżamową moc supersowiego wiatru.
Super sowi wiatr. Doskonale, teraz możemy jechać dalej.
Niedaleko jest amulet. Znajdź go.
Co tam widać na niebie, panie?
Nie ma się czym przejmować.
Znakomicie!
Świetnie!
Lecimy, Gekson!
Och, tu ścieżka się kończy.
Możesz zejść na dół, korzystając z mocy Gekona. Podejdź do krawędzi, chwyć się jej i ruszaj.
Wyczuwam w pobliżu specjalny amulet. Rozejrzyj się i spróbuj go znaleźć. Kiedy chodzisz po ścianach, również możesz zbierać klejnoty. Wyczuwam w pobliżu specjalny amulet. Rozejrzyj się i spróbuj go znaleźć.
Znakomicie!
O nie! Przed nami złoczyńcy!
Gekson, musisz się jakoś przemknąć koło nich. Skorzystaj z superkamuflażu. Wybierz moc superkamuflażu Geksona, żeby iść dalej.
Super kamuflaż Geksona!
Świetnie!
Dalej, dalej, musimy dorwać Romea.
We weten wat je hebt uitgevreten, Romeo. Geef het huiswerk nu.
Witajcie, pidżamersi. Spodziewałem się was.
Wiemy, co kombinujesz, Romeo. Natychmiast oddaj nam pracę domową.
Chodzi wam o te papiery? Oddam, oddam. Jak robot je przeczyta. Będzie wtedy taki mądry, że wreszcie zdołam przejąć władzę nad światem. A teraz rób coś, ty przerośnięta puszko.
Tak, panie.
Odwiadaj!
Ała.
Super koto prędkość! Padnij!
Super siła Geksona! A masz!
Auć.
Nie, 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 ty stary pudło śrubek.
Napracowaliśmy się nad tymi zadaniami, Romeo! Masz nam je oddać!
Proszę bardzo, bierzcie! I tak wymyślę lepszy plan. Na pewno, Romeo, wtedy też cię powstrzymamy. Następnym razem was dopadnę, pidżamersi.
Przepraszam, panie.
Wygląda na to, że odzyskaliśmy wszystkie zadania.
O!
Nie przejmuj się, Gekson, pomożemy ci.
Dzięki!
Pidżamersi, wiwa na cześć super, bo ratujemy świat
Ratujemy świat
Ratujemy świat pod osłoną
pod
pod osłoną nocy!
nocy.
osłoną nocy. Romeo chciał pokazać robotowi, co może zrobić z naszym zadaniem, ale udało nam się je odzyskać.